Dobra, kochani, już jest wieczorek, jest dwudziestego drugiego grudnia, a my się przygotujemy w sumie tak do spania, takie night routine. <laughs> I zobaczymy, co sobie tutaj zrobimy, może jakąś maseczkę czy coś, zobaczymy. Zobaczycie, jak wygląda pielęgnacja mojej twarzy przed snem i może Wam to coś wniesie do życia, może nie, ale po prostu zobaczcie sami. Ok, już jedną soczewkę Ok, już jedną soczewkę sobie wyciągnęłam, teraz drugą. Yy, powiem Wam, że strasznie mnie zaczęło boleć oko, więc musiałam ją wyciągnąć koniecznie. Yy, więc teraz drugą, ale z tymi pazurami to nie wiem. Choć już jeden, jeden już odpadł. O, mamy. Proszę bardzo. Yy, no i teraz sobie zwiążemy włosy i zmyjemy makijaż. Ja zmywam to tym garnierem i lecimy z tematem. Ok, ja już zmyta y, płynem micelarnym i teraz zmyjmy sobie twarz wodą, bo jak wiemy, zawsze po płynie micelarnym musimy użyć jeszcze zwykłej wody. Następnym krokiem jest to matująco normalizujący żel do mycia twarzy, cera tłusta i mieszana. I mamy takie serum z Fe. Smarowujemy. No i jak będziemy mieć wszystko smarowane, to zmywamy wodą. Ale czekamy aż do uzyskania piany. Mamy pianę na twarzy i zmywamy znowu pod bieżącą wodą. No i po umyciu twarzy znowu używamy ręcznika. No i ostatnią rzeczą jest matująca esencja tonizująca. Taka o, i sobie nakładamy na wacik i musimy ją rozprowadzić po naszej twarzy. No i tak prezentuje się oczyszczona moja cera. Proszę bardzo. I teraz damy sobie żel na takie niedoskonałości, na coś, co nam się dzieje po prostu niedobrego z twarzą. Dobra, jednak pomyłka. Najpierw damy sobie intensywny krem, krem wybielający przebarwienia na noc. Bo biorę go tylko troszeczkę i rozsmarowuję po twarzy.
No i teraz zostało nam tylko y, nałożyć sobie właśnie ten krem Duac. On jest na receptę, więc go nie dostaniecie w aptece bez recepty. No i nakładamy sobie go na jakieś niedoskonałości, bo niestety czasem takie występują. No i to jest w sumie moja cała pielęgnacja. Ok, i jeszcze teraz pójdziemy coś zjeść, zanim umyjemy zęby, bo w sumie jestem trochę głodna, więc chodźcie ze mną. Come with me. Tam mi się robi nóżka z kurczaka z obiadu, bo jeszcze yy, nie zjadłam tak porządnie. Weźmiemy sobie to do chlebek do tego. No i sobie zjem po prostu tak na kolacyjkę. Ok, no i szukamy dwadzieścia i dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden już mamy. Ach, otwieramy. No i mamy Kinder Bueno. W sumie bardzo fajnie, bo lubię najbardziej chyba Kinder Bueno z tego kalendarza. No i jeszcze dwudziestkę. Ty patrzcie, ale będziemy mieć coś... A nie, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Zapomniałam. A, dwadzieścia dwa to jest takie średnie, bym powiedziała. Jajeczko, ale zobaczcie, co mamy w dwadzieścia trzy. Też Kinder Bueno pewnie. A dwadzieścia cztery to będzie ta chyba karta. Taka, wiecie, te co nowe wyszły. O, ta o, bo w sumie została tylko ona. Powiem Wam, że bardzo dawno nie grałam w C S a, więc idę sobie pograć tak na zakończenie dnia. I jeszcze chciałam Wam pokazać, że w Rossmannie kupiłam takie pudełka prezentowe. One są bardzo fajne, że sobie je tak składamy jako domek. No i takie to są te pudełeczka prezentowe. Naprawdę bardzo fajny patent. Tutaj możemy tak sobie jeszcze zgnieść i dodać taką nalepkę. No naprawdę świetne. Jak nie macie jeszcze w co zapakować prezenty, to lećcie do sklepu i to kupcie. A ja w stroju Mikołajki lecę pograć w C S a z kolegami, bo naprawdę długo nie gram. A Wam życzę miłego dnia, miłego oglądania. I już zostały tylko dwa dni do świąt, więc czekamy, odliczamy. Buziaczki i do zobaczenia we vlogu dwudziestym czwartym i już ostatnim.